Dzień dobry Państwu. Z tej strony, co w ogóle zacznijmy, co to jest za film. Ja jestem, można powiedzieć, biorcą, czyli ja nie tworzę kanału, filmów na YouTubie. Jestem po prostu taką pijawą, która czeka na innych filmy i opierdala ich, że są nudne i takie rzeczy. Dlaczego stworzyłem w ogóle jakikolwiek film? Ponieważ w skrócie nie podoba mi się to, co dzieje się na tym polskim ogródku akwarystyki w YouTubie, a nie ukrywajmy, my nawet nie mamy ogródka, my siedzimy jeszcze w komórce, a bardziej bym powiedział nawet w wychodku dziadka. Nagrywam to, żeby uświadomić może niektórym, jakie są moje też przypuszczenia, bo wiadomo, za rękę nigdy nikogo nie złapiesz, póki nie masz świstka paragonowego. O tym, o czym będę zaraz mówił. Mianowicie, jak wygląda sytuacja naszej tej cudownej pierwszej dziesiątki, bo wyszła na jaw ta słynna lista pana Kozery. Jak lwa Rywina prowadził swoją listę i przyjrzymy się tej liście, że tak powiem. Ja z tego powodu, że jestem takim krzyżówkowiczem, że tak powiem, to lubię sobie rozwiązywać, patrzeć statystyki, bardziej myśleć tak logicznie, kminić takie, wiecie, rozkminy. I naszło mnie coś, żeby sprawdzić faktycznie tą dziesiątkę z nudów, nie z nudów, jak tak teraz obrzucają się tak pięknie odchodami, także myślę, że wpasuje się tam idealnie. Pamiętacie, to było rok temu? Epoka akwariowa, on też do tej pory nagrywa. Co prawda ja go nie oglądam, ale z nim wyszła największa afera, ponieważ on jako pierwszy przyznał się w ogóle, że kupił subskrypcję, że takie coś pierwszy czekać. Wybaczcie za reklamy, niestety nie jest to profesjonalne studio, także reklam będzie od cholery. Nie wykupiłem żadnych tych pakietów premium w Social Blade'zie. Wracajmy. To było w 2018. Widzimy, jeżeli ktoś nie wie, co to jest Social Blade, to jest strona pokazująca statystyki każdego youtubera, jak kanał się rozwijał, ilość wyświetleń, ilość subskrypcji, etc., etc. W bazie danych mają większe, jeżeli się na przykład wykupi konto premium, to można śledzić każdy film itd. Ale my nie o tym. Epoka akwariowa jako pierwszy przyznał się, nie że kupił, tylko że jako pierwszy przyznał się, że zakupił subskrypcję. Dobrze, teraz patrzę. Epoka akwariowa, Epoka akwariowa. Zakupił subskrypcję i jak widzimy u każdego mniej więcej wygląda, że tak powiem, to podobnie. 50, 100, jak jest dobry miesiącu, 200, ale pewnego miesiąca przyszło mu 840, o ale program do nagrywania bardzo widzę spowalnia pracę komputera, także będę się streszczał. 850 subskrypcji. Wszyscy z całej dziesiątki wtedy podnieśli larum, że zakupił, że to widać, że oni są uczciwi. To jest, wiecie, przypomina mi to troszkę takie konkursy kulturystyczne. Wszyscy są naturalami, bo jeżeli raz powiedziałeś, że jesteś naturalem, do końca nie możesz powiedzieć. Tak samo w YouTubie nie możesz przyznać się. Jesteś po prostu full natural na swoim kanale i no nie możesz powiedzieć, że jednak kułem dupę, za przeproszeniem, w tym żargonie kulturystycznym powiem. No bo promujesz się jako natural, no to nie możesz też zburzyć swojego imidżu, także no reszta, nikt ci nie, poza tym nie może się przyznać, że kupił subskrypcję, czy tam skuł dupę w odpowiedniku kulturystyki. Szybko wszyscy naskoczyli na epokę, z tego co pamiętam, i jak widzimy, on później przyznał się po miesiącu, <laughs> że zakupił, czy była taka sytuacja, później je cudzysłów oddał, anulował, jak nie było. Widzimy, jak wygląda wykres, po prostu jest, że tak powiem, wypierdolenie w górę. To nie jest film dla dzieci, bo tematyka też nie jest dla dzieci, także wybaczcie za słownictwo, jeżeli parę razy mi się wymknie. Mamy tutaj epokę akwariową i on ewidentnie przyznał się, widzimy, jak to wygląda. Drugą osobą, którą zdemaskowali nasi dochodzeniowcy i nie wiem, czy on się przyznał, chyba się przyznał, jest Master Fish Gregor, który mianowicie tak samo, widzicie, 0 sobie 30, to jest takie 60, to są normalne, że tak powiem, przyrosty, to nawet ma minus 10. Ma pierwszy strzał w lipcu 2019, 500, drugi końcówka roku, no i później już się też nie krył, w lutym 1100 subskrypcji zostało zakupionych. Ale to mówię, ewidentnie widać takie strzały, no tego się nie da ukryć. Teraz, jeżeli to już mamy zrobione, przejdziemy do tych wszystkich z pierwszej dziesiątki. Kurczę, ignoruj wszystko, zaraz mi się tu pewnie powyłącza. Nie wiem, czy to się nagrywa, ale zobaczymy na końcu. Przechodzimy do Tyrilla. Od razu zaznaczę, że moim zdaniem pod względem przyjemności oglądania Tyrill jest moim numerem 1 na polskim YouTubie. Jego głos sztuka montażu i kadry. Bardzo mi pasuje, mi osobiście mówię, uważam, że to jest numer 1 na polskiej akwarystyce, którego lubię oglądać. Także, a teraz po prostu wyjaśnimy, co mi się nie podoba, mianowicie. Czekajcie, muszę, to są statystyki, tu są wyświetlenia. Od razu zaznaczę, nie będę tłumaczył, co to jest. To są spadki wyświetleń minus 17 tysięcy na miesiąc, to co miał na minusie. Social Blade, ta strona, portal, nie wiem jak to nazwać, odczytuje tak usunięte filmy, które były na koncie oraz filmy, które zostały wrzucone jako niepubliczne. Po prostu stracił te wyświetlenia, cudzysłów, stracił te wyświetlenia, puszczając film w niepublicznym. Także po prostu jakby mu się cofnęło. Z wyliczeń moich, bo jest to sposób matematyczny do wyliczenia, czy jest to zabrane może przez YouTube, bo to czasami też tak bywa, bo to są algorytmy YouTube'a odczytują czasami jako wyświetlenia nieorganiczne, czyli nie przez ludzi, tylko na przykład przez boty. I czasami są po prostu, film miał 10 tysięcy, załóżmy do równego, żeby łatwiej było, 10 tysięcy wyświetleń, a za godzinę ma 7. Także to nie stało się tak, że YouTube się pomylił, że cyferkę inną wstawił, tylko po prostu cofnął, bo algorytm wykrył, że są to wyświetlenia na przykład botów przez komputer sterowane. Wszystkim, powtarzam, znaczy wszystkim. Nie liczyłem, przyznam się, Mokremu, bo ma za dużo filmów. Metoda ta polega na najprostszej matematyce, czyli zliczenie wszystkich wyświetleń filmów, podzielenie przez brakujące i takie inne rzeczy. Każdemu z nich brakuje około 20-30 tysięcy wyświetleń, mimo że doliczamy te wszystkie usunięte filmy, czyli ilość filmów się zgadza, 20-30 tysięcy wyświetleń gdzieś spiermandoliło, ale nie oskarżam tego, bo nie jestem pewien, jak działa system pokazywania YouTube'a czy Social Blade'a, także może to być błąd statystyczny wynikający z błędów pokazywania statystyk przez ten oto program. Także tutaj u nikogo nie stwierdziłem, mówię około 20-30 tysięcy brakujących, wahające się te parametry, także tutaj nikogo nie oskarżam, bo po prostu nie mam dowodów. Wracajmy do Tyrilla. Jak widzimy, Tyrill 80, 100, miał bardzo dobry kanał w sensie takim, mówię, że fajnie mu się rozwijało. Są momenty, grudzień 2019, 300, 400 subskrypcji można powiedzieć. I można powiedzieć bardzo dużo. Jak na polskie warunki jest to naprawdę bardzo, bardzo duży, że tak powiem, wzrost subskrypcji. No bo nie ukrywajmy się, my jesteśmy wychodkiem, nie ma u nas dużej ilości oglądających.
Jest to maleńka akwarium Łąka. Jest to film z napisami, czyli w teorii trafiający do większej liczby osób nie znających języka polskiego. Zrobił 64 tysiące przez rok. Nawet troszkę ponad będzie już teraz. Dlatego, czy jest tu jakieś... Tak, ja pamiętam, bo ja Tyrilla śledzę, mówię, to jest mój ulubiony kanał i pamiętam, że faktycznie ten film zrobił tą robotę i tu nie miałbym zastrzeżeń, to jest ta górka, że faktycznie mógł to zrobić, ale przechodząc dalej, mamy lipiec, sierpień, wrzesień. W tym momencie Tyrill ma 8800 bodajże subskrypcji, czyli jest blisko 9000, a nie wiem dlaczego naszym władcom, guru, czy jak to tam <laughs> ludzie różnie ostatnio nazywają tą pierwszą dziesiątkę pana Kozery, mają pierdolca moim zdaniem na punkcie 10K. Myślę, że oni sobie ubzdurali, że jak przekroczą tą magiczny próg Andrzeja Małysza 10K, będą coś znaczyć w sensie takim, czy podbudują swojego, że są ludźmi ponad tymi. Kiedyś było, wiecie, jak zaczynaliśmy, to jak ktoś osiągnął pierwszy 1000, no to był gościu, bo reszta to za przeproszeniem plebs po 50, po 100 mieli. Dzisiaj to jest plebs, to jest dla nich takie 1000, 2, 3000 jak ktoś ma. A oni są takim jakby elitą z 10K i który to był lipiec, sierpień, wrzesień, była posłucha niestety u Tyrilla, bo ja mu mówię, ja mu bardzo kibicuję, bo bardzo lubię, że tak powiem, jego twórczość. Mianowicie to był październik. Jak widzimy, wystrzeliło na prawie 800 subskrypcji. 400, tu mamy 760, 430 i w tym momencie Tyrill przekracza 10 tysięcy. Social Blade powyżej 10 tysięcy pokazuje stałe wartości, czyli 100, 200, 300, 400, 500. Tak już jest w Social Blade, powyżej 10K. Następny próg to jest nieosiągalny dla naszych twórców, chociaż dla Definite Aquascaping TV myślę, żeby może był 100 tysięcy. Ale wróćmy, ale on oczywiście nie jest uwzględniany. Nie wiem dlaczego, skoro dalej najstarszy film jest pół roku temu umieszczony i dotyczy akwarystyki, moim zdaniem powinien być na liście numer 1 jako akwarystyczny polski kanał, ale my nie o tym. Mamy tutaj 760 tysięcy. Mianowicie przechodząc w rozszerzenie, No Jezu, jaki to będzie długi film i nudny. Dla tych, co nie lubią tabelek i zdalnego nauczania, no to myślę, że nie wytrzymają. Przechodząc. To jest wykres taki bardziej, jakbym powiedział, szczegółowy, bardziej rozdrabniany, nie na miesiące, tylko jak widzimy na okresy, na przykład okresy siedmiodniowe. O. I to jest ten okres 3 miesięcy. Okres, okres, Boże, co chwilę okres powtarzam. 3 miesiące i nagle mamy 37, czyli 7 dni. W 7 dni przybyło mu 480 subskrypcji, tak? 7 października. Wrzesień 37 października. 500 subskrypcji możemy policzyć. Gdy wejdziemy na kanał Tyrilla i zobaczymy, jakie filmy wtedy wypuszczone zostały, że zostało... Oj, nie w tą stronę chyba, ale on zamula ten program strasznie. 500 subskrypcji. Gdzie to było? Rok temu. O, mam tutaj. Są to filmy, upewnię się w kajeciku swoim, bo wiecie, tutaj mam też zapiski, żeby za przeproszeniem nie lać wody. Rzęsa wodna oraz 300 litrów akwarium biotopowe, zatoczka w parku. Przez prawie rok, no rok ponad już, jeden film 2,5, drugi 3,5. Te filmy zrobiły w 7 dni 500 subskrypcji. No możemy się oszukiwać, ale no wiemy, że zostało to <laughs> po prostu 500 subskrypcji zakupione. No nie wiem, jakbyś musiał się Tyrillu wytłumaczyć, ale te dwa filmy nie zrobią ci 500 w 7 dni. W późniejszym... Gdzie jesteś? Tyrill, tu już zaczyna, widzę, zamulać. O Jezu, muszę reklamy powłączać. Straszny jest ten program, ale jest darmowy, a ja jestem, że tak powiem, sknerą, także nie wydam specjalnie na jeden film, bo i tak przecież nie nagrywam. Później mamy też skoki, ale mówię, najważniejszy jest ten październikowy skok, który zrobił mu robotę na 10K. Później już jest, jak <laughs> widzimy, po tym wszystkim, po dwóch transzach, spadek do takiego swojego, wiecie, normy, takie 200, 250, 150 w słabszym miesiącu. Niestety zauważyłem, znaczy niestety, bardzo dobrze, jak byłoby to uczciwe, bardzo bym się cieszył, ale w ostatnim czasie, gdzie jesteś, tu taki jeden specyficzny film, który się wyróżnia, 4 tygodnie, o, jest tutaj. Zrobił 59 tysięcy wyświetleń, to jest 180 litrów, akwarium naturalne i przez co praktycznie 500 subskrypcji znowu mu przybyło w tym miesiącu, bo to jest ten miesiąc liczony, gdzie zobaczymy na wyświetlenia pozostałych filmów, nie ma takiego szału, także myślę, że tu też mogłoby być, tym bardziej, że to jest Z BADC obok miniaturki myślę, że robią piorunujące to wrażenie, że ktoś by kliknął. Mało tego, niektóre są, tak jak widzimy tutaj na przykład BADC z napisami, a mają 2700, 2200 wyświetleń, także no tu też mi, że tak powiem, lekko, jak mój syn mówi, lekko stinky. To jest też podejrzane. Co do Tyrilla, takim niezbitym <laughs> niestety dowodem jest jego drugi kanał. Jeżeli ludzie mogą nie wiedzieć, bo ja też na przykład nie wiedziałem, ale w głębszym, jak się zaznajomiłem, no to ma drugi kanał w języku angielskim, typowo takim, wiecie, europejskim, żeby karierę zrobić. To jest jego drugi kanał w języku, przypominam, angielskim. 7000 subskrypcji. On jest właścicielem tego kanału i niestety, jak widzimy, mamy to samo. 200, mamy, widzicie, jak lecą jemu subskrypcje. To są średnie, tak jak mówię, jak ktoś jest aktywnym twórcą, jakby powiedzmy, początkującym, no to ma te 50-70, to już jest bardzo dobrze na początkującego w miesiącu. Jeżeli jesteś już takim znanym, no to jest te 100, 150, 200, jak mega film siądzie 250, jestem w stanie w to uwierzyć na naszym polskim rynku. Tu niestety znowu, że tak powiem, mu siadło, nie było wzrostów. Mamy 670, pierwsza transza, <laughs> druga tysiaczek. Nie będę wchodził już na tamten kanał, możecie sami sobie wejść. Drugim takim niestety plamą na tym, jeżeli wejdziecie na te filmy, gorące Azjatki bardzo mocno promują w komentarzach. <laughs> Tyrilla chyba wykupił pakiet z premium, że roznegliżowane Azjatki zostawiają mu bardzo miłe komentarze pod filmami o akwarystyce. Także tu bym zakończył sprawę, że tak powiem, Tyrilla. Dla mnie jest ewidentne, że zostało zakupione w celu, myślę, no nie wiem, przekroczenia tych 10K, bo innego powodu nie widzę, chociaż nie wiem, dlaczego przeszedłeś na tą ciemną <laughs> stronę mocy, Tyrill, bo tak czy siak nadal ja cię oglądam.